Dobry wieczór Państwu. Zapraszam na kolejny odcinek programu Trudne pytania, trudne odpowiedzi. Dzisiejsze pytanie brzmi: czy zawsze trzeba mówić prawdę, czy lepiej kłamać dla dobra innych? To jedno z najtrudniejszych pytań moralnych, które ludzkość zadaje sobie od wieków. Z jednej strony uczymy się od dziecka, że prawda jest fundamentem uczciwości, zaufania i zdrowych relacji. Z drugiej, życie pokazuje, że czasami prawda może ranić, niszczyć relacje, a nawet prowadzić do tragedii. Czy w takim razie istnieją sytuacje, w których kłamstwo jest uzasadnione? Prawdomówność jest jednym z fundamentów zdrowego społeczeństwa. To ona nie opiera się, to na niej opiera się zaufanie zarówno w relacjach międzyludzkich, jak i w sferze publicznej. Wyobraźmy sobie świat, w którym każdy kłamie. Relacje międzyludzkie stają się niestabilne, biznes upada, a prawo i polityka zamieniają się w grę pozorów. Prawda jest wartością, która daje ludziom poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Z perspektywy filozoficznej Immanuel Kant był zdecydowanym zwolennikiem absolutnej prawdomówności. Twierdził, że kłamstwo niezależnie od intencji jest moralnie złe, ponieważ narusza godność człowieka i prowadzi do rozkładu społecznego. Nawet jeśli miałoby chronić kogoś przed cierpieniem, w dłuższej perspektywie powoduje większe szkody. Jednak życie jest bardziej skomplikowane niż filozoficzne zasady. Wyobraźmy sobie sytuację, w której kłamstwo może uratować komuś życie. Klasyczny przykład to scenariusz czasów drugiej wojny światowej. Ukrywasz Żyda w swoim domu, a gestapo pyta, czy ktoś się tam znajduje? Czy powinieneś powiedzieć prawdę, wiedząc, że wydasz go na śmierć? Tutaj z pomocą przychodzi etyka utylitarystyczna, reprezentowana między innymi przez Johna Stuarta Milla, która sugeruje, że moralność czynu powinna być oceniana na podstawie jego konsekwencji. Jeśli kłamstwo przynosi większe dobro niż prawda, może być uzasadnione.
Nie każda sytuacja jest jednak tak dramatyczna. W codziennym życiu często stosujemy tak zwane białe kłamstwa, aby ochronić uczucia innych. Kiedy ktoś pyta, czy wyglądam dobrze w tej sukience, a odpowiedź twierdząca sprawi, że poczuję się lepiej, wielu ludzi wybiera nie do końca szczerą odpowiedź. Podobnie dzieje się w sytuacjach, gdy ktoś jest śmiertelnie chory. Czy zawsze powinniśmy mówić całą prawdę, jeśli mogłoby to doprowadzić pacjenta do załamania? Wielu lekarzy i psychologów uważa, że sposób przekazywania prawdy jest kluczowy. Można nią zranić, ale można też ją przedstawić w sposób dający nadzieję i motywację do walki. Kiedy kłamstwo staje się niebezpieczne? Problem zaczyna się, gdy kłamstwo przestaje być wyjątkiem i staje się normą. Nawet jeśli zaczynamy od niewinnych kłamstw, może się okazać, że stopniowo wchodzimy na ścieżkę manipulacji i oszustwa. Kłamstwo rodzi kolejne kłamstwa, a w końcu sami tracimy orientację, co jest prawdą. Z psychologicznego punktu widzenia osoby, które często kłamią, mogą z czasem zacząć wierzyć w swoje własne fałszywe historie. W skrajnych przypadkach prowadzi to do całkowitego braku autentyczności i problemów w relacjach. Więc jak znaleźć złoty środek? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, czy zawsze trzeba mówić prawdę. Każda sytuacja wymaga indywidualnej oceny. Możemy jednak kierować się kilkoma zasadami. Pierwsze, czy kłamstwo jest konieczne? Jeśli można powiedzieć prawdę w łagodny sposób, lepiej to zrobić. Drugie, jakie są konsekwencje? Jeśli kłamstwo prowadzi do większego dobra i nie krzywdzi innych, może być uzasadnione. Trzecie, czy to wyjątek, czy reguła? Jeśli kłamstwo staje się nawykiem, może być oznaką większego problemu. Czwarte, czy jest sposób, aby powiedzieć prawdę delikatnie? Często ton i sposób przekazania informacji są ważniejsze niż sam fakt. Podsumowując, prawda jest wartością, ale życie nie jest czarno-białe. Czasem lepiej jest przemilczeć pewne rzeczy lub przedstawić je w sposób, który nie rani. Jednak kłamstwo nie może stać się normą, bo niszczy zaufanie i relacje. Klucz tkwi w umiejętności wyważania między uczciwością a empatią. W końcu nie chodzi o to, by zawsze mówić wszystko, co myślimy, ale by mówić to, co przynosi największe dobro.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Myślę, że chyba zainteresował ten temat. I proszę Państwa, jeśli się spodobał, to bardzo proszę o polubienie, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. I ja zapraszam już jutro na kolejny odcinek Trudnych Pytań, Trudnych Odpowiedzi o godzinie dwudziestej drugiej. A dzisiaj życzę Państwu już spokojnej nocy, wspaniałych snów i przepięknego jutrzejszego dnia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Dobranoc.